Siema widzowie, z tej strony Pavliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj pojedziemy sobie kolejką na Kasprowy i na Gubałówkę. Najpierw sobie pojedziemy na Gubałówkę, zobaczymy, co tam będzie, później na Kasprowy i też zobaczymy, co tam będzie. Wiecie, o co chodzi. Życzę wam miłego oglądania. Dwa tu są kasy do kupienia biletów w ogóle. I mam nawet napisane Gubałówka. Spoko. Widzowie, wjechaliśmy na Gubałówkę. Zobaczcie, jak to wygląda. To tak wygląda. Tylko że trochę dużo ludzi.
Widzowie, piję sobie granicę teraz. Trzy smaki mieszane i zobaczcie, jaki widok mi towarzyszy. Zobacz, jaki ładny.
To wygląda jak śnieżka.
Co? Widzowie, zobaczcie, tu mamy stację kolei. Będziemy zaraz wjeżdżać na Kasprowy. Na taką górę. I dobra, widzowie, teraz jesteśmy na górze. W sensie chodzi mi o to, że na górze, że wyszliśmy po schodach. Jesteśmy w tym budynku. Zobaczcie, tam w ogóle jedzie kolejka. Będziemy wjeżdżać zaraz na Kasprowy, na górę. Mogliście się domyślić już. Jesteśmy w wagoniku, widzowie, zaraz będziemy startować. Trochę dużo tu ludzi, szkoda. Już wypita w ogóle. Jedziemy teraz. Chyba. No niestety jesteśmy z boku, w sensie okno z boku mamy. O kurde. Mamy las fajny. Ale tu drzew jest w ogóle tych zniszczonych. Widzicie? Zobacz, co jest na dole w ogóle. Jesteśmy wysoko. I tam jest stacja przesiadkowa, zobaczcie. Myślenickie Turnie się nazywa. Zara, zara będziemy się na nim przesiadać. Będziemy się tak przesiadać.
A takim szlakiem
To tam mamy most. Taki fajny. Krótki.
Zobacz jakie góry. Zobacz jakie góry fajne. Uszy mi się zatykają w ogóle. Pa ile drzew w ogóle. Szyszki. Szyszki. Pa ile szyszorów. Tu widać Ślinińskie Turnie. Powoli. W sensie wiecie, tak, tu. Od boku, trochę widać od boku. Znowu jesteśmy teraz w środku stacji. Ślinińskie Turnie, zobaczcie. Tam będziemy jechać na Kasprowy dalej.
Wysoko, co nie?
No my byliśmy więcej na Byliśmy.
Nie, byliśmy. Byliśmy w dolinie, w Walej, wiesz? Co innego.
Nie tu. Zniszczone drzewa.
Szkoda, że mgła jest, tam nie było ten wiatr był fajnie zarąbiście, nie?
Co nie, no.
Fajnie by było.
Jesteśmy w chmurkach teraz, wiesz?
Zobacz jakie drzewo.
Może za godzinę czy półtorej już nie będzie. Wczoraj było ładnie.
No ale jak wiesz, jak polało, jak polało, to będzie parowało wszystko, to wiesz.
No. Jak my zejdziemy, nie?
No tak patrzę, grzybów nie widać.
Ale mgła teraz. Teraz nic nie widać.
Ile to kamienie jest. Nie wiem, czy widać, jest mgła. Ale
Może później.
No teraz w ogóle nic.
serio fajnie wygląda. To się, szkoda, że jest mgła.
Teraz będziemy wyżej niż to.
Ale kamienie, zobacz.
Już nic nie widać.
O, teraz nic nie widać. Te skały były przed chwilą takie fajne. Chciałam nagrać. Ale za późno już.
Mm.
Ale skały, zobacz to.
Patrz. Jesteśmy nad chmurami teraz.
O, dzień.
Wow!
Pięknie. <laughs>
O. <laughs>
Gdzie jest ty?
Jej! Myślę, że tak cały czas już będzie.
Jasność nastała. Jasność nastała.
Fajnie, nie?
Ale to przeszło fajnie w ogóle. Chyba mamy jakąś kolejną stację. Zobacz. Widzowie, jesteśmy na Kasprowym. Już. Zobaczcie, jakie fajne słońce. Akurat tak wynurzyliśmy się z chmur zarąbiście. I... No i myślałem, że ta mgła będzie ciągle, ale na szczęście przeszła. I zobaczcie, jak to wygląda. Byliśmy w chmurach, zobacz. I to tak szybko przeszło, bo się wynurzyliśmy z tych chmur. Wylecieliśmy wyżej niż one. Zobacz, jak to wygląda. Tam mamy góry takie, a tam jest mgła dalej. Idź tam do góry po tych schodach. Patrz. Kasprowy Wierch w ogóle. Idziemy do tamtego budynku teraz. Do tego. Zobacz. Na takich schodach kamiennych. Tak serio to nienawidzę takich schodów z kamieni. No zobacz, jak to zjawisko wygląda, te góry w chmurach. W sensie ładniej by wyglądało, jakby nie były w chmurach. Ale tak też fajnie wyglądają.
I pa, ile tu jest chmur. Fajnie to wygląda. Bardzo mało razy widziałam takie chmury, że jesteśmy nad chmurami. Więc to fajnie wygląda dla mnie. Bardzo mało chmur jest nad nami. W sensie nad nami, zobacz. Więc fajnie, mało chmur w końcu. Zawsze było tak, jak tu byliśmy w Zakopanem, było dużo chmur. Prawie zawsze. Zobacz, jedzie wagonik do góry. To w ogóle wygląda jak śnieg. Tak jakbyśmy byli gdzieś nisko. W realu to są chmury. Jesteśmy przy tym budynku teraz. Zobacz. Tu jakie widoki są fajne. Góry. Lepsze by było widoki, jakby nie było chmur. No szkoda, że są. A to? To nie wiem, co to jest. Ej, tu będziemy szli, schodzili, zobacz. Do hali gąsienicowej. To jest żółty szlak. Tu. Ten, jesteśmy w gór, w sensie wiecie, o co chodzi. Mamy takie ładne góry. Zrobiłem sobie zdjęcie na miniaturkę, mam nadzieję, że się zmieści. W sensie mam nadzieję, że będzie mniej niż dwa megabajty zajmowało. I te góry fajnie wyglądają.
No, no, wie pan, no tak.
I słabo jest, bo znowu mgła wyszła. Szkoda. Teraz będziemy schodzić w ogóle. To dobrze, że nie wyszła, jak weszliśmy na górę. W sensie, wiecie, wjechaliśmy. Tylko teraz, bo teraz będziemy schodzić.
Idziemy.
Zobaczcie, widzowie, tu mamy jakiś wyciąg. Schodzimy sobie po tych gównianych kamieniach. I mamy wyciąg. Taki. Niestety jest mgła, szkoda. Dobra, widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!